Tym razem skupimy się na rozszerzeniach. Zróbmy sobie zadanie z ciągów. Zobaczcie, nieskończony ciąg arytmetyczny jest ciągiem rosnącym, a jego trzeci wyraz jest równy 5. Co to dla nas oznacza? No, że r jest większe od zera na pewno, bo ciąg jest rosnący oraz jego trzeci wyraz, czyli zapiszmy sobie a3 jest równe 5. Pierwszy, drugi i piąty. Ok, czyli pierwszy, drugi i piąty wyraz tworzą w podanej kolejności ciąg geometryczny. Zapisujemy wszystkie dane. I mamy obliczyć A5 plus A6 plus A7 plus A plus A20. Czyli musimy policzyć sumę ciągu arytmetycznego. I teraz uwaga. Dla ciągu arytmetycznego mamy wzór, że potrzebujemy wyraz pierwszy. Dla nas to będzie A5, bo to jest dla nas pierwszy wyraz. Potrzebujemy wyraz 20 oraz potrzebujemy przemnożyć na liczbę tych wyrazów. I uwaga, jeżeli nie mamy pierwszych czterech, to od 20 musimy odjąć 4 i wtedy uzyskamy 16, czyli mamy 16. I to jest bardzo ważne, żebyśmy pamiętali, że tutaj mnożymy na 16. Dobra, co możemy w takim razie wykorzystać, żeby obliczyć to zadanie? A słuchajcie, wiemy, że A3 to jest inaczej A1 plus 2R. W związku z wzorem na wyraz ogólny dla ciągu arytmetycznego możemy coś takiego zastosować. Dodatkowo, jeżeli ciąg jest ciągiem geometrycznym, tutaj te trzy wyrazy tworzą nam ciąg geometryczny, to pamiętajcie, że środkowy do kwadratu to jest iloczyn tych dwóch skrajnych. No zawsze to tak działa, więc zapiszmy. Ok, no i teraz podstawmy pod każdy z tych wyrazów wzór znowu na enty wyraz dla ciągu arytmetycznego. Dobra, super. I teraz normalnie sobie to obliczamy, tylko pamiętajcie, że mieliśmy podane, ile wynosi A3, że to jest równe 5. Także możemy sobie wrócić, podstawić piątkę i wyznaczyć, że A1 to jest 5 odjąć 2R. Także to nam się może przydać. Od razu sobie wstawmy pod A1 w takim razie i już będziemy się pozbywać jednej niewiadomej. Tak samo tutaj pod to A1 podstawiamy. I zanim będziemy przemnażać właśnie, to możemy sobie tutaj troszkę uporządkować. 5 minus R. Obliczamy. W sumie z prawej strony wyjdzie nam, troszeczkę to pomniejszymy, z prawej strony wyjdzie nam wzór skróconego mnożenia, z lewej strony wychodzi nam ten wzór też skróconego mnożenia. Także mam nadzieję, że one są dla Was jasne. Jeśli nie, to ja tam też na kanale tłumaczę. 25 minus 4r kwadrat.
Przenosimy wszystko na jedną stronę. O, nie zapisał mi się tutaj kwadrat. Ok. Można oczywiście del, to mamy, ale pamiętajcie, możemy tutaj wyciągnąć przed nawias, więc też tak robimy. No i wtedy r jest równe 0 lub ten drugi nawias daje nam 0, czyli 2. Oczywiście r miało być większe od 0, więc wybieramy r równe 2. Ok. No i słuchajcie, takim sposobem policzyliśmy, ile wynosi r. Wracamy sobie do A1 i obliczamy, że A1 wynosi 1. Super, no to teraz rozpiszmy tą sumę, już podstawiając nasze dane. Czyli S16 to jest piąty wyraz, A5, policzmy z boku, ile to jest A5, to jest A1 plus 4R, zgodnie z wzorami na n-ty wyraz dla ciągu arytmetycznego. Czyli A1 to jest 1, dodać 4R, 4 razy 2, 8, czyli mamy 9. 20 wyraz to jest pierwszy wyraz, dodać 19 R-ów. Policzcie to sobie, ile to wynosi. Pamiętając oczywiście, że nasze R wynosi cały czas 2, czyli to jest 38. Czyli mamy 9 plus 39 przez 2 razy 16. I mamy 9 plus 39 razy 8, czyli to jest 384. I wyszła nam suma 16 wyrazów. Żeby policzyć sumę 6 początkowych wyrazów ciągu Bn, pamiętajcie, żeby sobie po prostu wyznaczyć B1, B2, czyli pamiętamy, że tutaj to, co jest w pętelce na czerwono wzięte, to jest dla nas ciąg geometryczny. Więc on ma po kolei wyrazy 1 zamiast A2, jakbyśmy chcieli policzyć, to jest 3, bo do 2 musimy dodać 1 i wyraz piąty mieliśmy też podany, jest równy 9 i tak dalej. I my musimy policzyć sumę 6. Oczywiście można by było liczyć na piechotkę, skoro widzimy, że Q tutaj jest 3, bo wszędzie jest razy 3. Możemy też zastosować wzór. Jest to obojętne, w zasadzie zostawiam to już Wam, bo powinniście sobie tutaj z tym świetnie poradzić. Mam nadzieję, że pomogłam Wam rozpracować zadanko. Jeśli tak, to świetnie zapraszamy na nasz kanał. Więcej zadań, więcej informacji z matematyki tutaj znajdziecie.